osiemnastego lutego. Żywot świętego Szymona, biskupa i męczennika. Żył około roku pańskiego sto dziesiątego. Miał święty Szymon to wielkie szczęście należeć do rodziny Pana Jezusa. Był on synem Kleofasa, brata świętego Józefa, piastuna Syna Bożego i z tego powodu poczytywano go za stryjecznego brata Chrystusa Pana, a nawet stosownie do ówczesnego zwyczaju wówczas u Żydów nazywano go bratem Zbawiciela. Matka jego miała imię Maria i według wielu pisarzy kościelnych była siostrą Najświętszej Panny. O niej to właśnie wspomina Ewangelia Święta, iż towarzysząc Matce Bożej na Kalwaryję, obecną była przy ukrzyżowaniu Chrystusa Pana. Będąc przeto synowcem świętego Józefa, z pokolenia Dawida zrodzonego, pochodził Szymon właściwie z królewskiego rodu. Lecz co dla niego było najzaszczytniejszym, należał do liczby uczniów Pana Jezusa, później stał się świętym biskupem, a w końcu pozyskał koronę męczeńską. Zbawiciel powołał go wraz z pierwszymi na ucznia swojego, pod boskim więc ćwiczony mistrzem, jakiż postęp na drogach zbawienia musiał uczynić. Był on świadkiem większej części cudów, dokonanych przez Syna Bożego, a także jego zmartwychwstania i wniebowstąpienia, a że należał do błogosławionego grona, stanowiącego podówczas cały Kościół, więc przy zstąpieniu Ducha Świętego na apostołów w Wieczerniku i on otrzymał go w wielkiej obfitości. Miał jeszcze i tę wielką pociechę, iż Matkę Boską, jako przeczystą małżonkę jego stryja rodzonego, mógł nazywać swą ciotką. Gdy tak apostołowie jak inni uczniowie pańscy rozeszli się byli po całym świecie, dla ogłaszania wiary, święty Szymon pozostał w Jeruzalem, przy świętym Jakubie, swoim bliskim krewnym, który tego miasta był pierwszym biskupem. W roku sześćdziesiątym drugim od Narodzenia Pańskiego Żydzi zamordowali świętego Jakuba. W chwili, gdy go domęczali, święty Szymon był temu obecny, a słysząc, jak święty Jakub modlił się za swoich katów, głośno wołał do nich: co robicie? Mordujecie człowieka Bożego, który się modli za was. Był jednak u Żydów w takim poszanowaniu, że pomimo to tym razem nie targnęli się na niego. Po kilku miesiącach, kiedy apostołowie, uczniowie pańscy i wierni, korzystając z chwili, gdy nieco ucichło prześladowanie, zgromadzili się w Jeruzalem, jednogłośnie na następcę po świętym Jakubie na biskupstwo wybrany został święty Szymon. Wielka jego pobożność i niezmordowana w pracach apostolskich gorliwość pomnażała liczbę nowych chrześcijan, a jak w wierze świętej, tak i w wysokiej świętobliwości ich utwierdzała. Po kilku latach zarządu tą diecezją przez niego, Wespazjan i Tytus, cesarze rzymscy, nadciągnęli do ziemi żydowskiej dla zdobycia i zniszczenia Jerozolimy. Święty Szymon, stosując się do tego, że Pan Jezus nakazał był uczniom swoim, aby uchodzili z tego miasta, gdy je wojska nieprzyjacielskie będą miały otaczać, wyszedł stamtąd z wszystkimi chrześcijaninami. Udał się z nimi za rzekę Jordan, do miasta zwanego Pella.
W roku pańskim siedemdziesiątym, po zburzeniu przez Rzymian Jerozolimy, wierni przeszli na powrót Jordan i przybyli na miejsce dawnej swojej siedziby, gdzie już tylko zwaliska świętego grodu zastali. Tam wkrótce wznieśli nowe miasto, mniej od dawnego okazałe co do budynków, lecz bogate w cnoty chrześcijańskie, którymi wierni tych pierwszych czasów w znacznej liczbie tamże osiadłych się odznaczali. Owszem, pod pieczą Szymona, ich świętego biskupa, który wraz z nimi wrócił, nawet przewyższali pod tym względem innych chrześcijan. Nieustannie bowiem czuwał ten gorliwy pasterz nad ludem swoim, przyświecając mu przykładem, karmiąc Słowem Bożem i gorliwie powstając przeciwko odszczepieństwom, które już wtedy piekło pobudzało, a z którymi ten święty biskup mężnie walczył aż do śmierci. Stawał ciągle w obronie prawd chrześcijańskich, których wyuczonym był z boskich ust samego Chrystusa Pana. Niezmordowana pasterska gorliwość jego w rozszerzaniu chwały Bożej, praca nieustająca około zbawienia dusz jego pieczy poruczonych, męstwo z jakiem mimo niebezpieczeństw, na które ciągle był wystawiony, stawił czoło wszelkiego rodzaju nieprzyjaciołom wiary objawionej, wszystko to wysłużyło mu w końcu i tę wielką łaskę, iż dostąpił korony męczeńskiej. Opatrzność boska oszczędzała go przez czas długi, w ciągu którego zarządzał swoimi owieczkami z największym dla ich dusz pożytkiem i wielką liczbę Żydów i pogan nawracał. Ponieważ zaś był szczególnie potrzebny nowo zawiązującemu się Kościołowi, a narażonemu na prześladowanie już to Żydów, już Rzymian, Pan Bóg tak zrządził, iż gdy Wespazjan, a następnie Domicjan nakazali wyśledzenie wszystkich z pokolenia Dawidowego pochodzących, aby ich wytępić, o Szymonie jakby zapomniano. Lecz gdy Trajan też same poszukiwania z większą jeszcze ponowił surowością, święty Szymon oskarżony został, nie tylko jako potomek Dawida, lecz jako ten, który wszystkim chrześcijanom dodawał ducha, stał na ich czele jako biskup i wielu Żydów i Rzymian do wiary świętej nawrócił. Wskutek tego, mając już lat sto dwadzieścia, schwytany i przed wielkorządcę Syryi, nazwiskiem Attyla, a podówczas znajdującego się w ziemi żydowskiej, jako należącej do jego wielkorządztwa, stawionym został. Ten na widok tak poważnego starca, litością był zdjęty. Najprzód więc namawiał go, aby odstąpił wiary świętej i cześć oddał bożkom cesarskim. Święty Szymon odpowiedział mu jednak w wyrazach pełnych namaszczenia Ducha Świętego, dowodząc, iż jeden Bóg jest tylko i więcej ich być nie może, że Jezus Chrystus był tym Bogiem jedynym, a że ci wszyscy bogowie, którym Rzymianie cześć oddają, byli niczem więcej jak zbrodniarzami, których pamięć zakałę tylko rodowi ludzkiemu przynosi. Wielkorządca widząc, iż przemowa świętego starca na zgromadzonych wielkie wrażenie zrobiła, kazał go najprzód okrutnie ubiczować, a potem przez dni kilka zadawał mu najsroższe męki.
Wśród takowych niezachwiana stałość jego wszystkich dziwiła, trudno było pojąć, jak ciało jego, nadzwyczaj już podeszłym zwątlone wiekiem, mogło przenieść tak srogie katusze. Gdy w jednej z nich objawił szczególne męstwo i swobodę ducha, pomimo najcięższych cierpień, jakie był już przeniósł, sami poganie zaczęli głośno wołać, iż to było cudem boskim. Wtedy tyran skazał go na przybicie do krzyża. Szymon nie posiadał się ze szczęścia, iż mu Pan Bóg nie tylko daje łaskę umrzeć za wiarę, ale oraz przypuszcza go do uczestnictwa w rodzaju śmierci, jaką sam Pan Jezus poniósł. Zdawało się też, jakby odmłodniał i pełen niebieskiej radości, w ręce katów się oddał. Na krzyżu zawieszony, dziękując Zbawicielowi, iż mu dozwala tak wiernie go naśladować, w chwili nawet swojej śmierci, oddał ducha w ręce jego. Poniósł śmierć męczeńską osiemnastego lutego roku pańskiego sto siódmego, a po czterdziestokilkoletnim piastowaniu biskupstwa jerozolimskiego. Nauka moralna. Wiadomo nam chrześcijanom, że i my winniśmy się krzyżować, jeśli chcemy być uczniami Chrystusowymi. Wprawdzie nie potrzebujemy tak się dać ukrzyżować, jak Szymon Święty, ale winniśmy się poddać duchownemu krzyżowaniu. To krzyżowanie według nauki ojców Kościoła Świętego polega na tem, że wypełniamy uczynki pokutnicze, do czego i post należy, że umartwiamy ciało i zewnętrzne zmysły, aby się wzmocnić przeciw grzechowi i pokusie, że przytłumiamy złe namiętności i pożądliwości i statecznie im się opieramy, że naturalną skłonność naszą do złego poskramiamy. Jeżeli tak przez ustawiczne umartwianie i zaprzanie się siebie ciało nasze poddamy w moc ducha, będziemy mogli słusznie powiedzieć z apostołem Pawłem: z Chrystusem jestem przybity do krzyża. A żyję już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. A co teraz żyję w ciele, w wierze żyję Syna Bożego, który mnie umiłował i wydał samego siebie za mnie. List świętego Pawła do Galacjan, rozdział drugi, wers dziewiętnasty i dwudziesty. Modlitwa. Panie Jezu Chryste, daj nam żyć umarłymi dla tego świata, abyśmy przez krzyżowanie ciała naszego z jego złymi pożądliwościami dopełnili tych warunków, jakie do osiągnienia wiecznej szczęśliwości przepisałeś. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który żyje i króluje w niebie i na ziemi. Amen. Kochani słuchacze, dziękujemy za wysłuchanie tej nauki katolickiej. Zachęcamy do przekazania swojego półtora procenta podatku w stu procentach na nauki katolickie. Aby to zrobić, wystarczy w zeznaniu podatkowym podać K R S zero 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 pięćdziesiąt siedemdziesiąt dwa trzydzieści cztery i cel szczegółowy trzydzieści pięć czterysta czterdzieści dziewięć. Dzięki temu Twój półtora procent podatku nie zmarnuje się i będzie przekazany na rozwój nauk katolickich. Mamy też dla Ciebie prezent. Jeżeli nie potrafisz samemu rozliczyć zeznania podatkowego, możesz skorzystać z naszego darmowego programu do rozliczenia podatku. Całe rozliczanie z tym programem zajmie Ci pięć minut. Link do programu w opisie filmu. Dodatkowo w programie znajdziesz podpowiedzi, aby uzyskać różne ulgi, czy to na dzieci, czy na korzystanie z internetu i wiele innych ulg, o których często nie wiemy.
Masz tam również możliwość rozliczenia się z małżonkiem lub małżonką, co często okazuje się bardziej opłacalne. Jeżeli nie masz pewności co do rozliczenia się poprzez ten program, to możesz go włączyć i przetestować, zanim otrzymasz decyzję o wysłaniu zeznania podatkowego. Wcześniej w programie zobaczysz podsumowanie. Jeżeli jeszcze nie należysz do grona członków Nauk Katolickich, link do zapisu znajdziesz w opisie filmu. Kochani, trwamy w przedpościu. Czym jest przedpoście i czy możemy korzystać z łask płynących z tego okresu liturgicznego, tego dowiesz się w nauce przygotowanej przez księdza Piotra Budę. Link do nauki znajdziesz w opisie filmu. Dodatkowo przez cały Wielki Post, zaczynając od Środy Popielcowej, będą się ukazywać nauki księdza Piotra na temat spowiedzi. Jest to doskonały czas, aby przygotować się do spowiedzi generalnej lub przypomnieć, jak powinna wyglądać moja spowiedź. Już teraz zastanów się nad postanowieniami i wyrzeczeniami wielkopostnymi, aby nie zostawiać tego na Środę Popielcową, tylko od Środy Popielcowej zacząć praktyki ascetyczne. Ten odcinek powstał dzięki hojności darczyńców, za co z całego serca dziękujemy. Jeżeli chcesz pomóc w realizacji kolejnych nauk, wybierz jedną z opcji przekazania jałmużny w opisie filmu. Rozrastamy się, wiele osób się nawraca, dla wielu jesteśmy pomocą w rozwoju duchowym, wychowaniu, poznaniu na nowo wiary katolickiej, a ku temu potrzebne jest wasze wsparcie modlitewne, za które z całego serca ogromne Bóg zapłać. Zachęcamy też, aby dołączyć do modlitwy o nawrócenie pana Jordana Petersona. Z serca dziękujemy za Twoje zaangażowanie w rozpowszechnianie nauk katolickich. Nade wszystko dziękujemy Tobie, drogi darczyńco, to dzięki Tobie inni mogą słuchać tego odcinka, a także udaje nam się tworzyć więcej i bardziej profesjonalne treści katolickie. Jeżeli nas już wspierasz, to zachęcamy, aby włączyć wsparcie cykliczne, dzięki temu możemy lepiej zaplanować nasze dalsze działania. Zachęcamy również wszystkich, którzy mogą wspierać nas większą kwotą, oczywiście każda, nawet ta najmniejsza jałmużna bardzo nam pomaga, ale większe jałmużny pomagają nam szybciej się rozwijać i docierać do większego grona osób potrzebujących. Przypominamy, że za każdego darczyńcę i bliskich sercu darczyńcy odprawiana jest msza święta. Ofiarę mszy świętej sprawuje ksiądz Grzegorz Śniadoch, który już wielokrotnie głosił nauki na naszym kanale. Wszystkie linki do wsparcia, zapisania się i rozliczenia półtora procenta podatku znajdziesz w opisie filmu. Chcesz zrobić coś dobrego, wyślij te nauki do znajomego.